Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego wideopodcastu. Dziś porozmawiamy o jednym z największych problemów w marketingu medycznym, o marnowaniu budżetów przez brak analizy skuteczności kampanii marketingowych. Z moich obserwacji wynika, że większość placówek medycznych, które realizują kampanie marketingowe, traci co najmniej połowę swoich środków, ponieważ nie analizują dokładnie, co działa, a co nie przynosi konkretnych efektów. Często powtarzam, że lepiej na początku wyłączyć kampanię i skupić się na obsłudze pacjentów, niż przepalać budżety bez mierzenia ich wyników. Przytoczę tu przykład jednej z placówek medycznych, która wydawała kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie na kampanie marketingowe w ramach usług komercyjnych, takich jak konsultacje czy drobne zabiegi. Główne problemy, jakie zauważyliśmy, to przede wszystkim analiza ograniczała się do raportów z agencji marketingowych, które wskazywały jedynie koszt kliknięcia, koszt wyświetlenia reklamy czy liczbę kliknięć w link reklamowy. W efekcie koszt pozyskania wizyty wynosił ponad sto złotych. Kwota, która przy ich modelu biznesowym była zbyt wysoka, by generować realne zyski. Zaczęliśmy od wprowadzenia szczegółowego trackowania kampanii marketingowych. Wykorzystaliśmy dedykowane numery telefonów do każdej kampanii marketingowej. Google Ads, Facebook Ads czy Instagram, a nawet YouTube. Dzięki temu mogliśmy dokładnie analizować, które źródła przynoszą realne efekty. A następnie skupiliśmy się na problemie obsługi pacjentów. Pacjenci, którzy dzwonili wieczorem lub poza godzinami pracy, nie otrzymywali kontaktu zwrotnego. Po wdrożeniu Medideska wprowadzono standard oddzwaniania następnego dnia rano. Połączenia telefoniczne, które były realizowane z kampanii, otrzymywały najwyższy priorytet do dzwonienia. Wszystkie zgłoszenia z kampanii, w tym na przykład z formularza tekstowego, także trafiały w jeden system, były widoczne w jednym miejscu, dzięki czemu każdy miał dostęp do wszystkich działań marketingowych. Efekt? Koszt pozyskania wizyty spadł do pięćdziesięciu ośmiu złotych. Po poprawie procesów obsługi przyszedł czas na optymalizację samych kampanii. Wprowadziliśmy kilkadziesiąt dedykowanych numerów telefonów, aby jeszcze dokładniej monitorować efektywność poszczególnych grup reklam i danych kanałów marketingowych. Okazało się, że niektóre kampanie były bardzo kosztowne i nie generowały wartościowych wizyt. Usługi, które promowano w niektórych kampaniach, miały niską marżowość, co czyniło je nieopłacalnymi. W jednej kampanii generowany ruch telefoniczny był bardzo duży, ale niestety pacjenci pytali się o usługi, których akurat w ofercie placówki nie było. Dzięki wycięciu najmniej efektywnych kampanii i optymalizowaniu reszty kampanii udało się obniżyć koszt pozyskania pacjenta do dwudziestu dziewięciu złotych, czyli ponad trzykrotnie mniej niż na samym początku.
Większość placówek skupia się na wskaźnikach takich jak koszt kliknięcia czy liczba wyświetleń kampanii, ale to nie te wskaźniki decydują o skuteczności kampanii. Kluczowy wskaźnik to C P S, koszt pozyskania wizyty. Dlaczego? C P S pozwala zrozumieć, że realny koszt wizyty jest na odpowiednim poziomie, wtedy możemy to przeanalizować w kontekście przychodów, które generuje kampania. Marketing medyczny powinien być jak e-commerce, liczy się końcowy wynik, a nie tylko ilość klików i cena za kliknięcie w kampanię. Podsumowując, pamiętaj, że bez szczegółowej analizy nie będzie efektywności. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak analizować skuteczność kampanii i obniżyć koszt pozyskania pacjenta, skontaktuj się z nami i umów na bezpłatny audyt marketingowy. Serdecznie zapraszamy.